Witam i zapraszam.
Once he was programmed to destroy the future.
Uwaga, obywatele! Za chwilę nadamy orędzie naszego ukochanego uzurpatora!
PiS jest partią agresji i pogardy.
Zmienimy to. Czas na spokój, szacunek, budowanie. By żyło się lepiej. Wszystkim.
Znaczy, jak coś jest niemożliwe, to jest niemożliwe.
Druga debata przedwyborcza. Zaprasza Monika Olejnik. Jutro o 19:25.
Czas podjąć prawdziwą walkę z korupcją i przestępcami, by żyło się lepiej. Wszystkim.
Bo to nasz dom, to Polska jest. Wybierzmy PSL, bo to nasz dom, narodu więź, bo dla nas człowiek najważniejszy jest. Bo to nasz dom, to Polska jest. Wybierzmy PSL.
Tak przyznaję, że paskudna kiedyś byłam. Nazywano często nawet wiedźmą mnie. Lecz od dzisiaj twierdzę, że na lepsze zmieniam się. Znalazłam promyk światła tu na dnie. Tu tak.
Chodzi po wiosce, odmienia cisny, żadnej ci z niego nie ma korzyści. Ani nie sprzeda, ani nie kupi, tylko się śmieje, wariot głupi.
Koniowi, zamelduj.
To wszystko, pozdrawiam i zapraszam ponownie.